Wyobraź sobie najniebezpieczniejszy świat w Minecraft, gdzie pogoda w każdej chwili może nas zabić. Tornada, wichury, a nawet nieprzewidywane anomalie pogodowe. Wszystko to może nas spotkać w każdej sekundzie. Dziś wraz z Alionem musimy przeżyć to wszystko na hardkorze, gdzie mamy jedno życie. Wraz z tym musimy zabić smoka i rozbudować jak najlepiej naszą bazę. A cała przygoda zaczyna się właśnie teraz. Dobra, moi drodzy, jesteśmy już na świecie, jest z nami Alion i będziemy musieli jak najszybciej właśnie zbudować naszą bazę, zdobyć materiały i się przygotować przed jakimś szturmem, bo nie ukrywam, że mamy dosyć mało czasu, ze względu, że w każdej chwili może się pojawić sztorm.
Dobra, stary, zbieraj jedzenie, zbieraj wszystko, co jest po prostu w wiosce wartościowe, bo trzeba popylać, bo mamy serio mało czasu, nie? Ej, dobra, stary, mam obsydian! Ej, patrz!
Masz obsydian? Ile?
No, 11 obsydianu, to akurat będzie na...
O, dobra, dobra, zajebiście.
Idealnie. Ej, tylko że flint by się jeszcze przydał, bo nie mam flint, bo odpalić ten portal.
To czekaj, trzeba gdzieś się przejść. O, wioska, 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 druga wioska.
Ej, i... Tak?
No, chodź za mną.
Dobra, dobra, to idziemy, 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 idziemy.
Kowal. O, zajebiście. Miecz, siekierę i iron pickaxe.
Takiego są kowala?
No.
Co zadajesz? Ej, mam skórzane spodnie.
I miecz. Chodź.
Mogę ci dać skórzane spodnie.
Mam miecz kamienny, miecz kamienny, chodź tu, gdzie ty jesteś?
To daj mi, bo ja jestem od klepy tutaj, stary.
Gdzie ty jesteś?
Tutaj, koło ciebie, za tobą, za tobą, za tobą. Odwracaj się. Tu jestem. O, trzymaj.
Trzymaj. Jakby co, to są buty, nie spodnie, ale spoko. Cześć, kolego, chcesz kwiatuszka?
I patrz, co robię, bo robimy akcję teraz.
No nie chcę kwiatuszka.
Gdzie jest ten golem? Gdzie jest ten golem?
No tam.
Ty jesteś tu ogólnie nowy w Minecrafcie, to ci coś pokażę.
No, pokaż.
Teraz idziemy tu, do tego miejsca, na przykład. Raz, dwa, trzy. Teraz pa.
Dobra.
Teraz może mi postać. Ile?
5 żelaza.
Żelaza. Ej, ja tarczę nam szybko muszę zrobić teraz, bo ja mam ogólnie 5 żelaza.
No to weź mi też zrób, bo nie mam.
Tak.
Dobra, to ja zbiorę nam jedzenie, ty weź przygotuj te do bójki rzeczy i pójdziemy sobie gdzieś ten.
Do bójki. Widzę, że nie jesteś Minecraftowcem. Do bójki rzeczy.
Idę nam jedzenie zbierać. Ty, a koninę możemy jeść? Krówki.
Stary, wydaje mi się, że nie, ale tak mi się tylko wydaje.
A, rozumiem, rozumiem.
Robię nam ogólnie tarczę teraz. Tarczę dla ciebie. Kill off zrobię. Klasa, klasa. Wszystko jest.
Gdy zbieraliśmy itemy, aby wejść do Netheru, stało się coś, co nas zaskoczyło. Ty, co jest z tą pogodą?
To jest.
O kurde! Ty, chowaj się gdzieś!
Ej, co się teraz dzieje?
Chowaj się gdzieś!
Ej, czemu mnie normalnie zrzuca na bok?
Chowaj się gdzieś!
Ej, kurde!
Ty mnie w domku nosi!
Co się dzieje? Dobra, jesteś już? Patrz, co się tam dzieje.
O kurde!
Uciekaj, uciekaj stąd, uciekaj!
Ty, a mój koń? Mój koń, chodź po mojego konia! Nie ma szans, że ja go tam zostawię.
Dobra, to akcja ratunkowa koń.
Chodź, pomóż mi.
Idę.
Ty, bo mnie już znosi tam.
Mnie też znosi. Dawaj, dawaj szybko, szybko, szybko po tego konia.
Gdzie on jest?
I od razu uciekaj.
Ty, koniu! Nie, koniu! Dobra, nie, bo z koniem lecę! Nie, pomóż mi!
Nie oderę, uciekaj, uciekaj, ja uciekam, ja ci nie pomogę.
Nie! Nie! Pomóż mi! Dobra.
Uciekaj, uciekaj, stary.
Ty, no bo tutaj z koniem utknąłem.
<laughs> Uciekaj.
Ty, no ja nie mogę, no.
Ja widzę, co się dzieje, ty.
Ty, no bo mnie znosi.
Stary, widzisz mnie? Widzisz mnie?
Nie, konia mi zabiera!
Nie!
Wierzę w ciebie, wierzę w ciebie, ale nie pomogę ci.
Nie no, <laughs> no weź no, człowieku. Dawaj, koniu, dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, jeszcze troszkę, musimy uciec. Dawaj, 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 no wiem, że ciężko. Dasz radę. Przeżyjemy to. O kurde.
Uciekaj, uciekaj, przeżyjesz?
No nie, dobra.
Co jest, jakieś pioruny, kurde, co się tu dzieje, ty, słyszysz to?
Ty, ono idzie w naszą stronę, idzie w moją stronę, znaczy.
Uciekaj, uciekaj!
Chodź, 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 jestem przy tobie. Ale mocny wiatr, znosi.
Uciekaj, uciekaj jak najdalej.
O kurde.
Heda, chyba oficjalnie to przeżyliśmy. Ale patrz, co się tam dzieje.
O kurde. A więc skończyliśmy pierwsze spotkanie z tornadami, które już było dosyć trudne, dlatego oglądajcie do końca, bo to, co będzie się dziać poniżej, to nic przy tym, co było. Ty, ja myślałem, że już nie przeżyję tego, że z tego nie wyjdę. Myślałem, że już z koniem będziemy mielonką <laughs> w Lidlu.
Stary, ja myślałem, że zdechnę, jak stary widziałem, jak ty z koniem tam lecisz do tego tornada.
Ale ja tam leciałem, budowałem się słomą, już słomy nie mamy.
Ja mam 5.
5 słomy?
I teraz sobie to przerabiam na chleb. Stary crafting, wszystko tam zostawiłem, bo był taki Armagedon, ty.
Dobra, to weź. Ja pierdzielę.
Jest tak ciemno.
Nie, to jest tragedia, musimy jedzenie zebrać, bo jak nie mamy tej słomy, to z chlebem trochę słabo. O kurde, ale było blisko i to pierwszej nocy.
Stary, pierwsza, wyobraź sobie, nie? Teraz jest coś takiego, to co dopiero będzie ostatniej nocy.
Ty, ale ono się jakieś coraz większe robi. Mi się wydaje, że ciężko będzie to pobić.
Ty, co się tam dzieje?
Ty, bo to cała ta góra się już tam kręci.
Nie, ja ci kradnę nie, no, <laughs> jednak nie kradnę, żartowałem.
Oj, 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 kolego.
Nic się nie stary.
Zbudowaliśmy portal i wreszcie weszliśmy do Netheru. Ja z tobą, koń, się wszędzie ruszam. Chodź, lecisz ze mną, koniu.
Idę, idę. Koń nie leci, z koniem się nie da.
O kurde, o kurde, no to...
O ej, jest przerąbane, dobra, ale ja mam bloki.
Ty, co to jest? Ale zabudowane.
To jest... No, to jest wszystko nether. Ej, uważam, stary, że to jest najcięższe wyzwanie, jakie w ogóle kiedykolwiek, wiesz, przechodziłem w Minecrafcie. Dobra, stary, jesteśmy. Chodź.
O, no.
Teraz tutaj ogólnie powinny być endermany i teraz patrz. Masz jedną łódkę. W momencie, kiedy widzisz endermana, daj łódkę pod endermana, okej?
Dobra, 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 mam Endermana.
Masz? Do łódki, do łódki go, uważaj.
Nie działa.
Czekaj. Nie, nie, nie! Bigo, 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 ja się tarczuję, bigo!
Dawaj, dawaj, dawaj. Co masz?
Nie mam nic, nie wyleciało z niego.
Ajajaj.
Szukamy dalej.
Drewno zbiorę.
Jak coś, to mam perłę.
Masz perłę?
Nawet dwie. To po prostu po jednej będziemy mieli, nie? Jak coś.
No, git, git. Dobra, chodź, wracamy.
Dobra.
Dobra, mamy dzień. Zajebiście. Po wszystkim wróciliśmy zobaczyć zniszczenia, jakie tornado zrobiło i byliśmy zaskoczeni. Co się działo?
Patrz, co tu się działo, stary.
O kurde.
Jest tutaj zniszczenie, no.
O kurde.
Coś poniszczyło, ale nie dużo, no bo to dopiero było też pierwsze tornado, nie? Dobra, stary, posłuchaj, poprzednie tornado było mocne, ale to tornado, które teraz będzie, będzie mocniejsze. Więc ja proponuję zbudować takie bezpieczne miejsce dla nas, abyśmy sobie po prostu poradzili. Więc zbierzmy surowce i wybudujmy jakąś fajną bazę.
Ty, no trzeba zbudować coś, bo za 9 dni to będziemy mieli tutaj hordę zombie, więc trzeba się jakoś przygotować na nią.
Trzeba, no.
A więc, aby mieć jakiekolwiek schronienie, zaczęliśmy budować bazę na wzgórzu, a wysokie miejsce równa się z tym, że jest mniejsza szansa na to, że tornado nas dorwie.
Dobra, stary, Heda, chciałbym ci powiedzieć, że już zrobiłem bazę.
No, no. Ty, a myślisz, że to wytrzyma jakiekolwiek tornado?
Stary, przekonamy się.
<laughs> Ty, Alion, Alion, Alion.
Co? Co się dzieje?
Zobacz, zobacz za okno. O kurde!
Jo cię du...
Co się dzieje? Ej, to wszystko...
Ty, dwa tornada, dwa tornada, dwa tornada.
Ej, to się wszystko rozwala, to się wszystko rozwala. Widzisz, co tam się dzieje? Ale dobra, na razie jest spokojnie, na razie jest luz. Tylko ja bym, wiesz, czym bym się teraz zajął?
Czym?
Tymi zombie przed bazą, bo jest tego ogrom.
No, trzeba je załatwić.
A jak będzie po prostu, jak tornado będą blisko, to wtedy będziemy się chować. Pomóż mi bić zombie, bo tego za dużo.
Sorry, sorry, chodź tu, Alion, Alion.
Nie! Ginę! Uciekam, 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 uciekam.
Chodź tu.
O, taka horda mnie goni. Wracam się, wracam się.
Chodź, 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 chodź. Dawaj, dawaj.
Dobra, jestem, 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 jestem. Wbijaj, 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 wbijaj. Dobrze. Prawie mnie zabiłeś, stary.
Sorry, sorry. Mam pomysł.
Dobrze, dobrze, dobry pomysł, dobry pomysł.
Chodź tu, bo cię małe gówniaki gonią. Chodź tu, będę bił.
Ginę, ginę, ginę. 2 HP.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Koniec już po mnie.
Chodź tu, nie, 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 nie będzie końca.
Przeżyłem, przeżyłem, dobra, jest git.
Tak? A ja nie, <laughs> zaraz ja nie przeżyję.
<laughs> Wracaj się.
Dobra, chodź.
Ej, te tornada cały czas się poruszają, ale nie w naszą stronę jak coś, więc luz.
Nie idą do nas. Ty, ta cała wioska to runie w gruzach.
A ten mod jest porąbany. No tak.
Ty, spadłem, spadłem, pomóż, pomóż.
Pomagam ci, pomogę.
O kurde.
Odciągam zombiaki, odciągam, odciągam.
Nic nie widzę.
Przeżyj, przeżyj. To małe zombie bije. Poradzę sobie raczej, poradzę, luz. Teraz jest ich mniej. Ej, dobra, tutaj już jest luz, nie?
Dobra, niech się palą.
Już powoli z tymi tornadami.
Ty, no ja już nic nie odczuwam, tylko no jak widzę, że tam cała wioska <laughs> nie będzie już tej całej wioski, no to trochę ci powiem, że słabo.
Nie będzie jej, no.
Dobra, robi się dzień. Pójdziemy do wioski zobaczyć, co się stało.
No, prawda. Już?
Ty, chodź tam, chodź tam.
Dobra, chodź, chodź, zobacz, co się tam stało. Wszędzie nie ma tu w ogóle trawy.
Ty, to się już tutaj zaczyna. To się już tutaj zaczyna, to było blisko nas.
No tak.
To się jeszcze pali. Pa, jeden koń przeżył. <laughs> Z całej wioski jeden koń.
<laughs> Farciarz ty.
No.
A nie, jeszcze są jacyś villagerowie, ale patrz, jak to jest wszystko zniszczone.
Oni walone mają, oni na dworze sobie siedzą.
Ta.
O kurde, ten to się...
Widzisz te domy?
Pa jak pali, patrz jak się pali.
Widzę, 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 ale widzisz te domy, jak są rozwalone? Jest taki
Pa, to się jeszcze bardziej ten, rozprzestrzenia.
Widzę, no jest straszny rozwał. No ci powiem, że koniec, nie?
Ty, patrz na to, patrz na to. <laughs> Zobacz, popatrz na jeziorko.
Co?
<laughs> Jezus Chrystus.
Jezus Kryptus, to ty?
Ty, idę, może mnie zbawi.
Dawaj.
Zobaczymy, co ma w swojej ofercie. Ty, stary, ci się coś nie pojebało? Za Chrystusa się podawać? No co, no co?
Co, jestem za tobą. Widzisz mnie? Jestem zakonów pierdziel. Ej, dobra, wiesz co oznacza? Że przeżyliśmy drugie tornado.
Co to oznacza?
Rozumiesz?
Trzecie, jakby, no.
Już cięższe tornado. No ale wiesz, o co chodzi, nie? Drugie tornado, druga fala tornad.
No rozumiem. Aby zapewnić nam większe bezpieczeństwo, postanowiłem rozbudować z Alionem bazę.
To ja proponuję zrobić coś takiego, że zniszczyć aktualne mury i zrobić je dalej i wyższe. Co to ty myślisz? Rób na 3 warstwy minimum.
Ty, bo zaraz noc, a my nic nie zrobiliśmy praktycznie.
Ja wiem, ja wiem, stary, więc trzeba szybko budować, wiesz o tym. Ej, co się teraz dzieje?
Ty, tornado, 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 tornado.
Ej, to jest jakieś tornado! Co się dzieje? Gdzie ty jesteś? Gdzie jesteś? Gdzie jesteś?
No tutaj, na oknie, na oknie, na balkonie.
Gdzie jesteś? Ej, dobra, to jest za... Dwa tornado obok nas! Wszystko niszczy. Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Gdzie jesteś?
Ty, no my w tym domku raczej nie przetrwamy, musimy gdzieś iść.
Gdzie jesteś? Ale stary, w momencie, kiedy my wyjdziemy z tego domku, to też możemy nie przetrwać, wiesz o tym?
No ale to mamy 50-50.
Co jest?
Ty, bo mnie ściąga taki mocny wiatr.
Mnie też ściąga, mnie też ściąga.
Zamknij drzwi, zamknij drzwi, zamknij drzwi.
A to nic chyba nie da. Ej, nie mogę się ruszać. Szybą, szybą wychodzimy, chodź szybko, szybko. Szybą, zdupiamy, zdupiamy.
O kurde, nie!
Nie! Nie! Perła, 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 perła!
O kurde, nie, chyba ginę.
Nie gadaj, stary.
Dobra. Wchodzę do wody.
Ej, co się tam dzieje?
Muszę wejść do jaskini, bo zginę.
Ściąga się nadal?
No, troszkę.
Ja pierdzielę.
Dobra, o Jezu.
Ej, to jest tak ciężki mod, jest niesamowite po prostu.
Po tym wszystkim postanowiliśmy się spotkać razem, aby zobaczyć te niesamowite zniszczenia, jakie zrobiło tornado. O kurde.
Patrz, co się tam dzieje.
O kurde, no i koniec.
Stary, normalnie są bloki w tornadzie.
Po naszym domu.
I to są, stary, ile? Ile jest tych tornad? 3 tornada.
O kurde. Stary, nie no, nasz dom chyba tego nie przetrwał.
Jest tragedia. Stary, tu nic nie przetrwało dookoła, nic.
Ty, tam wszystko lata, patyki, bloki, wszystko.
Ej, bo mnie wciąga tutaj, nie, to jest przerąbane. Dobra, uciekamy, stary, nie ma...
Uciekaj, uciekaj, o kurde.
Mnie wciąga, nic nie zrobię, stary.
Mnie też, mnie też. O kurde. Uciekaj w drugą stronę, w drugą stronę, w drugą stronę, w drugą stronę.
No nie, ej, ja uciekam, stary, ja nie Właśnie idę, idę, zdupiam, zdupiam, zdupiam.
Dawaj, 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 dawaj.
Nie!
Nie!
Lecę!
Oła!
Ej, co się dzieje? Jestem na górze tornada!
Ty, ja też. Ty, muszę chleba zjeść, bo zaraz nie wiem.
Ja też jem, jem.
Nie wiem, mam pióra. Piórami coś zrobię.
O, co jest? Ej, burza się chyba zakończa.
Co się stało?
Nie gadaj!
Co ty gadasz? Giniemy?
Ej, nie gadaj, stary!
Mieliśmy totalnego farta. W momencie, kiedy byliśmy wysoko i właśnie mieliśmy umierać, burza się zakończyła. Do wody, do wody, do wody.
Wody, no, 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 no. Dobra, ale chyba chill. Patrz, patrz, co się tu stało, kurde.
Ty, tu nic nie ma.
Nic tu nie ma, stary. Dobra, jest chill. Chodź, chodź do bazy, chodź do bazy, chodź do bazy.
O kurde, chodź zobaczymy bazę, no.
I stary, ja po to to budowałem tyle czasu, żeby to teraz, nie wiem, zobacz, zobacz, zobacz sobie, jak to wygląda.
Fajnia.
Jeszcze, stary, przed chwilą to była normalna baza.
Ty, no to wyglądało jak normalny domek, a teraz no... O kurde, i nie ma schodów.
Ej, dobra, ej, itemki zostały, czaisz?
O kurde, nic nie ma. Ty, musimy iść do endu po jeszcze jakieś enderperły.
Chodź, stary. Mówisz?
No, dwie trzeba mieć.
To co, na smoka w takim razie.
Na smoka.
Na smoka. Szukaj blazów. Spawner blaze'u musimy znaleźć.
Mam skrzynkę, złoto i ten. Ty, jest jakiś żółty ten, jest Blaze. Ty, strzela do mnie.
Ale musimy cały spawner tych chujków znaleźć. O, mam pałkę, mam pałkę jedną.
Masz?
Tak.
Dwa diamenty mam.
I mam spawner, mam spawner, chodź do mnie.
Dobra, idę.
Bij, bij, kolejni się zrespili. 4 pałki mam, 4 pałki mam. Dobra, mam 5 pałek. I jeszcze ostatnia, ostatnia, ostatnia.
Mam pałkę, mam pałkę.
No to mam wszystko, mam wszystko.
Chodź, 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 chodź. O kurde. Trzy serduszka, dwa. No i koniec. Dobra, było blisko. Myślałem, że już koniec mojego żywota.
No i teraz... Ty, dobra, jest bastion, stary.
Ty, jest bastion, jest bastion. Chodź.
Jest bastion, no.
Dobra, jesteś gotowy?
Nie, a ty?
Nie.
No zarąbiście. Ej, widzisz tam na dół? Widzisz tam na dół? Tam jest ogólnie złoto i my musimy to złoto zdobyć po to, żeby się tradować z pigmi, aby mieć perły.
O tamte złoto?
Czaisz? Tak, tamte złoto, więc teraz schodzimy na dół. Chodź tutaj.
Uważaj! Za tobą!
Biją mnie!
Za tobą! Uciekaj, uciekaj, uciekaj!
Jest mega lipa. Okej, dobra, tu chyba jesteśmy bezpieczni.
Tego?
Musimy zdobyć to złoto. Ja chyba wiem jak. O nie. Dobra, ogólnie teraz spadam na tego czarnego, więc...
Dawaj teraz!
Nie!
Dawaj! Dasz radę, bierz te złoto i uciekaj.
Rzuciłem go do lawy!
Dawaj, dawaj, dawaj.
Teraz tylko złoto, teraz tylko złoto.
Idę do ciebie.
Dobra, poradziłem sobie, poradziłem sobie. Biorę teraz złoto całe.
Chodź tu.
Mam dwa serca!
Dawaj, dawaj.
Dobra, pół serca, pół serca, pół serca, pół serca. Mamy full złota. Idziemy się tradować teraz z piglinami.
To chodź.
To złoto, złoto mu rzucaj. Złoto, nie bij go, nie bij go, złoto.
Ej, no zostaw mnie.
Czemu go biłeś?
Nie wiem, dużo tego złota?
Złoto, nie bij, nie bij, nie bij, nie bij, nie bij. Złoto po prostu rzucajmy. Teraz full złoto trzeba im rzucać. Aż nie dropnie tego, czego chcemy. Ile masz pereł?
9.
Dobra, dwie perły dał, dwie perły, to znaczy trzy perły dał.
Nie bij, nie bij.
Ale dał perły już, możemy ulatniać się.
Aha, no dobra.
Daj mi te wszystkie perły, które masz od niego. Dobra, stary, ogólnie teraz rzucamy perły i zobaczymy, w którą stronę. O, w tamtą. No to XD. Dobra, popylamy. No nie musisz, nie musisz ponownie.
Po naprawdę długiej i męczącej wyprawie dostaliśmy się w końcu do Strongholda. Dobra, jesteśmy. Trzeba...
Dobra, teraz weź teraz znajdź ten portal, nie?
No.
No i nie da się jeszcze znaleźć tego portalu, no.
No ja też jestem taki zmęczony, jeszcze nie widzę tutaj nic, tak mi oczy mrużą. No i...
Znalazłem, znalazłem.
Masz? O, dobra.
Ziben! No i kurwa, zajebiście, ty to jednak jesteś gościu, nie?
Masz jeszcze?
Mam.
<laughs> To weź daj. To jest ta chwila, w której będziemy szli na smoka i będziemy musieli...
Dobra, nie gadaj, po prostu zostawiaj.
Spadam! O nie, albo nie spadam.
Ja też się zesrałem.
Ty! My jesteśmy w srebrnych zbrojach, idziemy pokonać smoka, czyli najcięższego stwora w Minecrafcie.
Nie. Dobra, stary, pamiętaj, że nasz cel tutaj to nie jest zabicie smoka, tylko zdobycie pereł, nie? Dobra, mam 9 pereł, już jestem ready, stary. Do przetrwania. Nie patrz się w Endermany. Staraj się patrzeć wysoko, jak już. Bij smoka. Nie strzelaj, nie strzelaj, bij. Dobra, i tak jeden hit. O!
Jest! Trafiłem.
Dobra, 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 chodź do portalu szybko. Tylko level, level dużo, level dużo, level.
Jajko!
Wywalone w to jajko, stary. Mamy ważniejsze rzeczy do zrobienia. To co teraz? Ja proponuję bazę zrobić w tej wiosce.
No to jest dobry pomysł, nie ma co już tamtej rozbudować, jak tam już nic nie zostało.
Ty, daj mi swoje spodenki, bo tam jest stół do przetwarzania.
Trzymaj.
Buty znaczy. Zrobię ci netherite'owe. I teraz będziemy wyglądać jak szefy.
O, luksus.
Dobra, stary, proponuję zrobić tu mury wokół tego wszystkiego.
Wiesz co, no, a masz materiały, czy z dirta? Zbudowaliśmy mury wokół wioski, aby mieć większe szanse na przeżycie. To jest znowu jakiś wiatr mocniejszy. Tutaj nawet pochodnie się zaczynają rozpalać bardziej. Gdzie ty jesteś? Ty, wiesz co? Ja sobie zrobię w tym kościele bazę, ze względu, że jest, no, z kobla. No i też będzie miał fajne widoki, no.
Też fajny widok.
Ty, ale mocno wiatr wieje. Wracaj już do wioski.
<clears throat> Zaraz będę, zaraz będę.
Ty, bo tu jakieś... Ty, chodź tu do mnie. Ty, tornado się robi obok, tornado się robi obok, tornado się robi obok.
Idę, idę, idę właśnie, idę, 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 idę.
Szybciej, chodź tu do mnie.
Tylko jestem trochę dalej.
Ty, bo mnie ściąga tornado. Wchodzę do domu.
Chodź do kościoła, chodź do kościoła.
Wracam. Jezu, ile tych tornad jest! Ej, widzisz to? Ej, szkieletów się dużo zrespiło!
Ty, to jest koniec.
Ej, przecież to jest koniec, stary. Mnie już ściąga. Musisz wyjść z kościoła, bo tragedia jest. Gdzie ty jesteś?
No tutaj. Chodź do kościoła, chodź do kościoła, zostaw.
Patrz! Patrz, co się dzieje! Dobra, idziemy, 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 idziemy.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć? Ty, bo domy rozwala, domy rozwala.
Ty, co się tu dzieje? Widzisz tu coś?
Ty, no wszędzie jest burza.
Ej, dobra, stoimy tu, stoimy tu, stoimy tu.
O kurde.
<laughs> Ej, co się dzieje? I nad nami ogólnie jest...
Ty, tamtego domku już prawie nie ma.
Patrz, patrz! Owce!
Co?
Owce, kurwa, krowy, wszystko owce zawalają.
Ty, bo to idzie w naszą stronę. Ty, to nam rozwala całą bazę. Wejdą, potwory do nas wejdą, potwory do nas wejdą, potwory do nas wejdą.
Stary, musimy tu przetrwać, no nie mam innego wyboru.
O kurde, nie, nie!
Rozwala się! Nie! Perły, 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 perły!
Gdzie perły?
Dalej, daleko, daleko perły rzucaj, bo zginiemy.
Rzuciłem jedną.
Też rzuciłem, też rzuciłem. Przeżyłem, znowu mnie wciąga.
Mnie nie wciąga, mnie nie wciąga.
Jest tragedia. A mnie wciąga, wciąga mnie, cały czas mnie wciąga. Rzucam kolejną perłę.
Masz perły?
Ej, dobra, perły już nie działają tak wysoko. Ej, HP mi zadaje!
Alion, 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 gdzie jesteś?
Zginę, pomóż mi jakoś!
Idę do ciebie. Gdzie mnie zrespiło? Kurde. O kurde. Dobra, wychodzę stąd. O kurde, dalej są. Ja pierdziel, Alion, ty żyjesz? Alion, Alion, Alion. Nie no, ja muszę Aliona znaleźć. Alion. <gasps> Co jest? Nie. Może perłą mi się uda. Dawaj. Kurde. O kurde. Dobra, wyszedłem. Oj, oj, oj. Dawaj, nie, nie. Czekaj, perłą. Może tam. Może mnie gdzieś ten weźmie. Dobra, żyję. O kurde. O kurde.